Dzień dobry kochani, zapraszam lwy na czytanie na miłość na sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kochane lewiaczki, to jest czytanie ogólne dla wszystkich osób, które są same, które są w związkach, w relacjach, również dla tych singli, którzy mają na myśli po prostu taką osobę, taką relację, w której chcielibyście wiedzieć, co wydarzy się w sierpniu, to znaczy w jakiej wy będziecie energii, co może Wam pomóc, co może Wam przeszkodzić w tej sytuacji, w tej relacji oraz co przyniesie niedaleka przyszłość, jaka będzie rada lub jaki wynik. Moi drodzy, tak więc czytanie ogólne dla wszystkich. Bierzecie to, co rezonuje, a resztę zostawiacie dla osób, które miały usłyszeć tego czytania. Zaczynamy od karty opiekuńczej dla lwów. Za dużo nam wypadło. Lwy i lwice. Ogień jest w Was. Patrzcie, tyle kart już nam się chce pokazać, ale za dużo tych kart. Za dużo. Okej. Dobra. Wybór. Wybór. Rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmieniać zdanie. Eee, lewiaczku. Tak. Mm, nieważne, czy wziąłeś na siebie za dużo zobowiązań, czy wziąłeś na siebie takie zobowiązanie, mm, które albo zaczęło Ci mocno ciążyć, czyli albo jest bardzo dużym obciążeniem, przeciążeniem dla Twojego organizmu, dla Twojej psychiki, po prostu ogólnie, tak, dla Twoich być może uczuć i emocji, albo dla Twoich finansów, tak, każdy zaciąga różne zobowiązania. Czasami zobowiązaniem jest właśnie relacja, związek, druga osoba, być może jakaś odpowiedzialność za drugą osobę, albo odwrotnie, że to osoba ma za dużo oczekiwania, za duże potrzeby, po prostu za duże wymagania. Różnie to jest, natomiast ktoś z góry przypomina Tobie, lwie, abyś ponownie zastanowił się, zastanowiła się nad przyjętymi zobowiązaniami, bo być może pora ponownie je rozważyć. Masz prawo zmieniać zdanie, pamiętaj o tym, możesz zmienić zdanie. Mhm. Tak, kochani.
Dobrze. I patrzymy, co dla lwów w sierpniu w miłości. Lew, sierpień, miłość. Mm, ładnie. Cztery pentakle wypadły. Ktoś tam się czegoś bardzo mocno trzyma. Nie chce oddać. Dobra, karty już wypadają. Wypadł głupiec jeszcze. Powiem Wam, że no, albo jakiś nowy początek przed Wami, albo zaczynacie coś na nowo, albo zaczynacie coś na nowo jeszcze raz. Być może zaczynacie w relacji, w znajomości, w miłości jeszcze raz związek, relacje, znajomość, znaczy związek, relacje z osobą, z którą już wcześniej byliście w relacji, w związku, znaliście tą osobę lub coś Was łączyło. Bardzo możliwe, że będzie to nowy początek na nowo. Może to będzie zupełnie też dla innych z Was, czyli dla innej części wodników, e, mo, e, przepraszam, dla innej części e, mm, lwów. Może to być ktoś zupełnie nowy. E, wodników dlatego pomyliłam z wodnikami, bo co my tu mieliśmy? Mm, gdzie my to mieliśmy tego e, głupca, który tam wypadł? Tak, głupiec to była karta wodnika, już ją gdzieś tam włożyłam do środka. To była karta wodnika, więc może akurat będziecie mieć z wodnikiem do czynienia, a może niekoniecznie. Dobra, mm, zaczynamy. E, ty w tej sytuacji, ty w tej relacji. Lwie. Tu jest dwójka kielichów. Tu jest taka para, widzicie? Ta para wyraźnie do siebie czuje miłość. Proszę, tu mamy tę miłość. Tu bliżej. E, co pomaga lub co przeszkadza tej sytuacji lub tej relacji? Mm, rycerz buław. Rycerz buław. Dokąd zmierza? W jakim kierunku zmierza ta sytuacja, ta relacja? Królowa Pentakli. I rada lub wynik Król Pentakli. Piękna para. Piękna para, tak. A w tle czytania mamy Królową Mieczy, dziesięć buław i arcykapłana. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Lwy. No więc jak nic. Jak nic tutaj, kochani, chyba wiemy, dlaczego z góry przekaz o tym, abyście ponownie rozważyli swoje zobowiązania i ponownie zastanowili się nad tym, Nawet nie zastanowili, bo skoro tu jest ponowny rozważ swoje zobowiązania, masz prawo zmieniać zdanie, czyli najwyraźniej jesteście skłonni zmienić zdanie, zmienić swoją decyzję, zmienić swój wybór. Pamiętajcie, że to karta wyboru, a więc najwyraźniej ktoś z Was będzie zmieniał decyzję w miesiącu sierpniu. Dlaczego? Dlatego, że tutaj jest prawdopodobnie dla kogoś kobieta w relacji, w związku, być może po czterdziestym roku życia, pięćdziesiątym, ale nie musi być. Może to być osoba po, po rozwodzie, może to być wdowa, ale też nie musi być. Ale co tu mamy? No mamy tu ewidentnie osobę, która... To może być też jeszcze oczywiście czyjaś teściowa, to może być czyjaś, ewentualnie była teściowa, która jeszcze się naprzykrza, ale to może być też matka, tak? Czyjaś. Natomiast bardziej to tutaj odbieram jako osobę, która ma z Wami jakiś bezpośredni, osobisty związek, osobistą relację. Dla części z Was jest to być może osoba, z którą obecnie jesteście w jakiejś relacji lub związku. No i kochani, ponownie rozważacie zobowiązania wobec tej osoby. Być może kiedyś coś obiecaliście, może właśnie pora zmienić obietnicę albo pora zmienić zobowiązanie. Dlaczego? Dlatego, że najprawdopodobniej ta osoba, owszem, to jest osoba bardzo logicznie myśląca, bystry, lotny umysł, osoba też inteligentna, ale osoba, która chce dyktować swoje warunki, osoba, która prowadzi surowy dom, ma surowe zasady, jest wymagająca wobec innych, oczywiście też wymagająca wobec siebie. No właśnie, ale taka troszkę nieustępliwa co do swoich wymagań, oczekiwań, potrzeb. Tutaj jest dziesięć buław, więcej już nie zniesiecie. To jest już kulminacja, wy jesteście przeciążeni, zmęczeni, ciągłym, kochani, no właśnie czym? No właśnie, trochę może dogadzaniem wymaganiom tej osoby. Macie dość tych surowych zasad, ciągle, kochani, dobijania do pewnej poprzeczki ustawionej, tak? No macie po prostu dość, jesteście przeciążeni. Trudno powiedzieć, czy to dotyczy pracy, czy to dotyczy wszystkich wymagań w relacji, w związku, jakie ta osoba względem Was ma. A tutaj jest informacja, że ktoś może Was bardzo naciskać, to znaczy ta osoba mogłaby Was mocno naciskać na albo ślub kościelny, albo na zaręczyny, albo na takie życie według bardzo, według wartości duchowych, moralnych. Ponieważ karta arcykapłana zwykle mówi o tym, że ktoś może tu faktycznie kogoś nauczać. No właśnie, może ktoś by Was chciał cały czas nauczać, a może po prostu ktoś Was bardziej poucza niż naucza. I może to już nie jest do zniesienia.
No właśnie, e, tak, no na pewno nie jest. Na pewno nie jest. Dlaczego? Dlatego, że wy... Pomoc idzie z góry naprawdę. Macie na to zielone światło, że, że macie prawo zmienić zdanie po prostu. Dlaczego? Dlatego, że wy jesteście w sierpniu lwy w energii miłości, w energii zaangażowania. To jest zrozumienie dwojga ludzi, tu jest miłość dwojga ludzi, tu jest zaangażowanie. Moi kochani, tu jest zadowolenie emocjonalne, tutaj jest spełnione uczucie, tu jest harmonijna relacja, harmonijny związek. I teraz to może być nowe uczucie dla kogoś. Dla kogoś może być to nowe uczucie, ale dla kogoś innego, tak jak wspomniałam, to jest pojednanie się z kimś, wybaczenie komuś. Albo wy komuś wybaczacie, albo ktoś wybacza wam. Idziecie na kompromis. E, moi drodzy, tu jest porozumienie. Tu jest porozumienie i e, tu mogą być nawet zaręczyny. Tu jest tak duże zafascynowanie i zauroczenie. To może być początek związku. Dla kogoś to już może być decyzja, że podejmujecie decyzję o zawarciu związku małżeńskiego. Ale przede wszystkim lwy we wrze- w, w sierpniu um, przychodzi Wam takie zrozumienie własnych uczuć względem tej drugiej osoby. No. Tak, tak, bardzo jest to możliwe. Także, no co się tutaj zadziewa? No jesteście w energii porozumienia się z drugą osobą, pojednania, pogodzenia. Wyciągacie łapkę na zgodę, wybaczacie sobie. No i tutaj się zadziewa piękna rzecz. Dlaczego? E, dlatego, że mm, oczywiście, jeśli ktoś bardzo chce uratować tą relację, w której jest z tą królową mieczy, e, to może powiedzieć oczywiście, że więcej tego nie zniesie, że to już jest kulminacja zmęczenia, przeorania. E, I moi drodzy, ten arcykapłan mógłby świadczyć o tym, że no bo widzicie, tutaj ktoś może mocno dążyć do ślubu, więc jeżeli jest tak bardzo ciężko, no to oczywiście ktoś może podjąć decyzję, że będzie się decydował na ten ślub. Natomiast może to być dla jednej osoby, a może to być dla nikogo, bo tutaj arcykapłan może oznaczać, tak jak powiedziałam wcześniej, wcześniej po prostu przeciążenie. A dla tej relacji, dla której ktoś by się zdecydował i miałby ku temu naprawdę ważny powód, To znaczy naprawdę kochałby tą osobę, no to w dalszej perspektywie jest śmierć, więc jest zupełny nowy początek na nowo, możliwe, że lepszy, ale to już nic nie będzie, to już jest diametralna zmiana, totalna metamorfoza, tutaj już nic nie będzie takie, jak było wcześniej. Czyli wtedy musiałoby to być totalnie na odmiennych warunkach, tak? Już nie tej osoby, tylko zupełnie innych o sto osiemdziesiąt stopni, więc pytanie, czy to królowa mieczy by zniosła, tak? Więc tutaj faktycznie rozważenie tych zobowiązań mogłoby polegać na tym, że po prostu no, nie jest już tak jak dotychczas, musi się wszystko zmienić, albo się wszystko zmienia, albo dziękuję, do widzenia. Wracając do tej miłości, czy to nowej, czy to porozumienia i pojednania z kimś i powrotu, decyzji o zaręczynach, czy decyzji o małżeństwie, o, o planowaniu małżeństwa. Co pomaga lub co przeszkadza? Tutaj jest rycerz buław. Moje drogie, moje drogie lwy, rycerz buław. No właśnie, tutaj mogłaby komuś pomóc przeprowadzka. Dlaczego? No, tu już w przyszłości niby widzę dlaczego. <laughs> Natomiast mogłoby tu pomóc jakieś gwałtowne wydarzenie. Znaczy, może pomóc jakieś niespodziewane, gwałtowne wiadomości, telefony, nie wiem. Um, jakaś aktywność um, lub jakieś wyzwanie. To może być sytuacja, w której może tutaj, mogą tu pomóc czyjeś odwiedziny. Oczywiście to mogą być niespodziewane, jakieś takie nieprzewidziane też odwiedziny. A przeszkodzić mogłyby, mógł, mogłyby jakieś niezobowiązujące spotkania, jakiś niezobowiązujący romans. Kto tu może przeszkodzić? Tutaj w waszym życiu albo w życiu waszej osoby może pojawić się osoba, może się pojawić ktoś o odmiennych poglądach, o odmiennym wyglądzie, ale osoba, która będzie wzbudzała zainteresowanie pod kątem uczuciowym. Komuś może to przeszkadzać, a komuś może to pomagać. Pamiętajcie? No, trzeba tylko zwrócić uwagę, czy faktycznie ktoś taki w życiu waszej osoby, czy waszym się pojawia, kto no, mógłby tutaj przeszkadzać w tym. To znaczy mógłby jakby def- definitywnie w rycerzu buław przeszkadza to, że jakaś relacja, jak, jakiś związek jest na odległość, czyli być może po tym porozumieniu, pojednaniu, wybaczeniu, pogodzeniu się, wy nadal być może jesteście na odległość. I co tutaj by pomogło? Przeprowadzka. Czyjaś do kogoś, tak? E, piękna rzecz tutaj w Królowej Pentakli może się wydarzyć tak, że ktoś Wam w tym pomoże. Dlatego, że no, w Królowej Pentakli mogłaby pomóc, kochani, osoba, mm, Bo macie tu w niedalekiej przyszłości możliwość, znaczy możliwość, tu jest miłość dojrzała, tu są relacje partnerskie i związek pełen ciepła i opiekuńczości. Tu w przyszłości mamy małżeństwo z wierną kobietą, z niezawodną towarzyszką życia, z wierną osobą ogólnie, tak? I moi kochani, tu jest skoncentrowanie się na macierzyństwie, na wychowywaniu dzieci, na prowadzeniu domu ogólnie, tak? Ale tu jest też przejście na nowy poziom, tu jest taka ponowna ocena i przebudzenie. Dlaczego? Dlatego, że tutaj może być pomoc albo ze strony czyjejś mamy, albo ze strony czyjejś babci. Pomoc osoby, być może takiej królowej monet, która ma ustabilizowany tryb życia, która będzie chciała pomóc albo żebyście skorzystali z jakiejś części jej nieruchomości, albo w ogóle z jakiejś nieruchomości, nie wiem, czy domu, czy mieszkania, i mogli wspólnie razem zamieszkać, tak, ze swoją osobą. Więc albo mieszkacie, zdecydujecie się razem, przystaniecie na propozycję zamieszkania z tą królową pentakli, czyli czy by to miała być czyjaś mama, czy babcia, czy też właśnie ktoś Wam, kochani, taką nieruchomość po prostu udostępni, takie miejsce, w którym moglibyście razem zacząć żyć. No i to jest w tym wszystkim piękne, bo powoduje to taki czas, że nastanie taki czas bezpieczeństwa. I to takiego bezpieczeństwa zarówno pod względem emocjonalnym, materialnym, finansowym, wiecie, takich aspektach właściwie e, wszystkich. Tutaj mm, w przyszłości czeka Was stabilizacja. Wszystko będzie toczyło się w takim bezpiecznym trybem, czasem. Bezpiecznym takim pod względem i finansowym, i emocjonalnym. W radzie jest król monet. No i pięknie, bo tutaj znowu król monet dla kogoś, kto, dla kogoś jest to nowa sytuacja, nowa osoba, nowa znajomość, nowe uczucie, bo dwójka kielichów to może być nowe uczucie. Dla kogoś to powrót, a dla innej osoby, czy dla singla, czy dla innej osoby to może być zupełnie nowa przyjaźń, nowe uczucie, nowa miłość, tak? Nowy początek związku. W każdym razie początek związku. I e, kochani, w radzie dla jednych z Was król monet jest wynikiem, to może być byk, panna koziorożec, osoba po czterdziestym, po pięćdziesiątym roku życia, ustabilizowana, stateczna. Mm. No właśnie, taka pod względem też i emocjonalnym, i materialnym osoba, która ma to życie już ustatkowane, ale co ważne, moi drodzy, taki król monet wskazuje na pojawienie się w, życiu, w waszym życiu osoby, która zapewni uczuciowe wsparcie i <clears throat> wynikiem, czy też radą jest przede wszystkim to, abyście nie obawiali się długiego oczekiwania na satysfakcję, ponieważ okaże się to dla Was opłacalne. <clears throat> Co to oznacza, że nawet gdybyście mieli dłużej poczekać, to albo w sierpniu ktoś Wam się oświadcza, albo Wy się oświadczacie, bo w dwójce kielichów to są też zaręczyny.
To są też moje kochane lwy zaręczyny, więc jest taka możliwość, że warto było długo czekać, bo się doczekacie. To się będzie was, Wam po prostu opłacać. Natomiast osoba, którą jesteście w stanie zwią- zwią- stworzyć związek, czy też relację, czy to osoba, która wraca, czy osoba nowa, król, król, w postaci Króla Monet mówi o tym, że ta osoba zapewni Wam uczuciowe wsparcie, że będzie to osoba, która będzie robiła dla Was wszystko, aby zapewnić Wam szczęście, spełniać Wasze marzenia, życzenia, pragnienia, oczekiwania, dlatego, że kocha, a nie dlatego, kochani, że gdzieś tam musi, bo nie wiem, bo małżeństwo w perspektywie, tak? No nie, właśnie tutaj czeka Was taki stabilny, bezpieczny czas, takie uziemienie, spokój, bezpieczeństwo emocjonalne, materialne, miłość przede wszystkim. Tu jest miłość, więc warto rozważyć te swoje zobowiązania. Jeśli Wam jest teraz tak ciężko, że nie jesteście w stanie czegoś znieść, to albo koniecznie zmieńcie to o sto osiemdziesiąt stopni, albo po prostu wybierzcie tę miłość, to zaangażowanie, które wiecie, że ma, kochani, yy, szczęśliwy czas przed Wami, tak? Plany, w których jest w stanie Wam też ktoś pomóc i zrealizować tutaj no naprawdę bardzo ładną przyszłość. Dziękuję Wam, lwy, i życzę dużo miłości. Pa, pa.